Szanowni radni, do tej pory Rada pracowała w czterech komisjach. Była to Komisja Rewizyjna, Budżetu i Finansów, Gospodarcza, Zdrowia, Oświaty, Kultury i Porządku Publicznego. Ostatnia wymieniona przeze mnie komisja ma, miała zawsze bardzo, bardzo dużo zadań. Zdrowie, oświata, kultura, promocja miasta i tak dalej. Prezydium Rady proponuje podział tej komisji na dwie komisje. Ze zdrowiem w całej Polsce mamy mocne problemy. Borykamy się, kiedy chodziliśmy jako kandydaci na radnych, najwięcej uwag mieszkańcy Lubawy zgłaszali odnośnie służby zdrowia. Nieraz mieszkańcy się mylą, nie wiedzą, co to jest podstawowa, specjalistyczna. I proponuję Prezydium Rady powołać następujące komisje. Jak powiedziałem na wstępie, byłoby to pięć komisji. Komisja Rewizyjna, Komisja Budżetu i Finansów, Komisja Zdrowia i Porządku Publicznego, czwarta komisja to jest Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta i piąta komisja, Komisja Gospodarcza, Prawa, Pracy i Bezrobocia. Ja może najpierw przeczytam uchwałę, a później będziemy dyskutowali nad jej przyjęciem. Prawnych Rada Miasta Lubawa uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Powołuje się następujące stałe komisje Rady. Komisja Rewizyjna, Komisja Budżetu i Finansów, Komisja Zdrowia i Porządku Publicznego, Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta i piąta Komisja Gospodarcza, Prawa, Prawa Pracy i Bezrobocia. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała numer dwa łamane przez trzy łamane przez dwa tysiące dziesięć Rady Miasta Lubawa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie powołania stałych komisji Rady i ustalenia maksymalnej liczby członków komisji. Tak mówi uchwała. Czy macie Państwo jakieś uwagi w tym względzie? Czy wnioski? Jeśli nie ma uwag, kto jest za przyjęciem przeczytanej przeze mną, przeze mnie przed chwilą uchwały Rady Miasta w sprawie powołania stałych komisji Rady, zechce podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Informuję, że Rada Miasta przyjęła wspomniany projekt uchwały trzynastoma głosami. Uchwały w sprawie zakresu działania stałych komisji Rady. Proszę o podniesienie ręki.
Kto się wstrzymał? Kto był przeciw? Trzynastoma głosami Rada przyjęła zakres obowiązków. Statut nasz przyjęty mówi, że radny może pracować w jednej, ale nie więcej, w jednej lub nie więcej jak w dwóch komisjach. I proszę teraz o przedstawienie projektu uchwały kolegę Jurka Brodowskiego. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Trzynastoma głosami Rada uchwaliła składy osobowe stałych komisji Rady. Komisja Zdrowia i Porządku Publicznego.
Jeżeli mogę zabrać głos, jeżeli chodzi o Komisję Zdrowia i Porządku Publicznego, proponuję na przewodniczącego Wojciecha Piszczatowskiego, dotychczasowego przewodniczącego tej szerokiej komisji. Po podziale oczywiście kolega Wojciech będzie miał dużo pracy, bo tak jak tu już burmistrz zapowiedział, ze zdrowiem mamy bardzo dużo planów do zrealizowania z poprawą opieki zdrowotnej oczywiście.
Należy.
I tutaj ta komisja będzie jedną z ważniejszych komisji w tej kadencji, mam nadzieję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu Brodowskiemu. Czy pan Wojciech Piszczatowski wyraża zgodę? Tak. Dziękuję. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Promocji Miasta. Pan Sobiechowski, proszę.
Na przewodniczącą Komisji Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Miasta proponuję panią Tańską Annę. Pani Tańska w komisji tej już pracowała, ma doświadczenie i sądzę, że będzie się w sposób właściwy, należyty z tej funkcji wywiązywała. Ma duże doświadczenie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I ostatnia Komisja Gospodarcza. A, czy pani Anna, przepraszam pani Aniu, wyraża pani zgodę?
Tak, wyrażam.
Dziękuję. Ostatnia Komisja Gospodarcza. Proszę o propozycję. Pan, a, pan Bolesław Zawadzki.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, zgłaszam kandydaturę pana Tadeusza Licznerskiego na przewodniczącego Komisji Gospodarczej, Prawa Pracy i Bezrobocia. W uzasadnieniu podaję, że pan Tadeusz Licznerski był przez kilka wcześniejszych kadencji przewodniczącym tej komisji i pod jego kierunkiem, przewodnictwem ta komisja bardzo dobrze funkcjonowała.
Czy pan Tadeusz Licznerski wyraża zgodę na przewodniczenie tej komisji?
Tak, wyrażam zgodę. Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę o przeczytanie całości uchwały kolegę Bolesława Zawadzkiego.
Dziękuję bardzo, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Czytam projekt uchwały w sprawie wyboru przewodniczących stałych komisji Rady. Na podstawie stosownych przepisów Rada Miasta Lubawa uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przewodniczącymi stałych komisji Rady wybrano. Pierwsze. Komisja, Komisja Rewizyjna Marian Kasprowicz. Dwa. Komisja Budżetu Finansów Janusz Sobiechowski. Trzy. Komisja Zdrowia i Porządku Publicznego Wojciech Piszczatowski. Cztery. Komisja Oświaty, Kultury, Sportu, Turystyki i Promocji Zdrowia Anna Tańska. Pięć. Komisja Gospodarcza, Prawa, Pracy i Bezrobocia Tadeusz Licznerski. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Podpis przewodniczącego Rady pana Jana Zawadzkiego.
Proponuję głosowanie. <clears throat> Kto jest za tym, aby podjąć uchwałę w sprawie przewodniczących Stałej Komisji Rady, odczytanej przed chwilą przez wiceprzewodniczącego, zechce podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Trzynastoma głosami Rada Miasta uchwaliła uchwałę w sprawie wyboru przewodniczących Stałych Komisji Rady.
Rada Miasta Lubawa uchwala, co następuje. Radny za udział w posiedzeniach i pracach Rady, komisji stałych i doraźnych, powoływanych do spraw o charakterze doraźnym lub zbadania określonych spraw otrzymuje zryczałtowaną dietę miesięczną. Miesięczna dieta w formie ryczałtu wynosi: punkt pierwszy. Dla przewodniczącego Rady tysiąc trzysta złotych, dla wiceprzewodniczących Rady osiemset złotych, dla przewodniczących stałych komisji osiemset złotych, dla zastępców przewodniczących stałych komisji sześćset pięćdziesiąt złotych, dla radnego niepełniącego funkcji wymienionych w punktach od jeden do czterech pięćset pięćdziesiąt złotych. Kwotę miesięcznej diety zmniejsza się o dwadzieścia pięć procent za każdą nieobecność na sesji Rady lub posiedzeniu komisji z zastrzeżeniem ustępu piątego. W przypadku zbiegu w jednym terminie sesji posiedzenia komisji miesięczną dietę zmniejsza się za jedną nieobecność. Punkt piąty. Radnym, którzy są członkami więcej niż jednej komisji, za każdą nieobecność na sesji lub posiedzeniach komisji, których są członkami, miesięczną dietę zmniejsza się o dwanaście i pół procent. Punkt szósty. Dieta radnego ulega zmniejszeniu o pięćdziesiąt procent diety miesięcznej, jeżeli w danym miesiącu nie odbyła się sesja Rady ani posiedzenie komisji, której radny jest członkiem.
Paragraf drugi, punkt pierwszy. Radny odbywający podróż służbową otrzymuje należności z tytułu zwrotu kosztów tej podróży na zasadach określonych w rozporządzeniu ministra spraw wewnętrznych i administracji z dnia trzydziestego pierwszego lipca dwutysięcznego roku w sprawie sposobu ustalania należności z tytułu zwrotu kosztów podróży służbowych radnych gminy. Dziennik Urzędowy numer sześćdziesiąt sześć, pozycja osiemset z późniejszymi zmianami. Punkt drugi. Czynności związane z podróżą służbową w stosunku do przewodniczącego Rady dokonuje wiceprzewodniczący Bolesław Zawadzki. Punkt trzeci. W przypadku wyrażenia zgody przez przewodniczącego Rady na przejazd w podróży służbowej samochodem nie będącym własnością gminy, radnemu przysługuje zwrot kosztów przejazdu według stawek za jeden kilometr przebiegu określanych na podstawie przepisów rozporządzenia ministra infrastruktury z dnia dwudziestego piątego marca dwa tysiące drugiego roku w sprawie warunków ustalania oraz sposobu dokonywania zwrotu kosztów używania do celów służbowych samochodów osobowych, motocykli i motorowerów nie będących własnością pracodawcy. Dziennik Urzędowy numer dwadzieścia siedem, pozycja dwieście siedemdziesiąt jeden z późniejszymi zmianami. Paragraf trzeci. Dieta za dany miesiąc wypłacana jest w ostatnim dniu roboczym danego miesiąca. Paragraf czwarty. Traci moc uchwały numer dwa łamane na siedem łamane na dwa tysiące dziesięć Rady Miasta Lubawa z dnia szóstego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku w sprawie zasad przyznawania i wysokości diet i zwrotu kosztów podróży służbowych na obszarze kraju. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi z dniem, w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. Paragraf szósty. Uchwała podlega poddaniu do publicznej wiadomości poprzez wywieszenie na tablicach ogłoszeń Urzędu Miasta.
Dziękuję koledze za przeczytany projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Są uwagi, wnioski? Jeśli są takie, proszę o zgłoszenie. Nie widzę. Kto jest za tym, aby przyjąć przeczytaną przed, przeczytany przed chwilą projekt uchwały w sprawie zasad przyznawania i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych na obszarze kraju, zechce podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie ma. Kto się wstrzymał? Też nie ma. Trzynastoma głosami Rada Miasta przyjęła.
Jeden, jeden wstrzymujący.
A, przepraszam, jeden wstrzymujący. Dwunastoma głosami, jeden wstrzymujący. Uchwały. Uchwała Rady Miasta Lubawa z dnia piątego grudnia bieżącego roku w sprawie ustalenia wynagrodzenia burmistrzowi miasta Lubawa. Na podstawie artykułów prawnych Rada Miasta Lubawa uchwala co następuje. Paragraf pierwszy.
Ustala się od pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku burmistrzowi miasta Lubawa panu Maciejowi Radke następujące wynagrodzenia miesięczne brutto. Po pierwsze, wynagrodzenie zasadnicze w wysokości pięć tysięcy osiemset złotych. Dodatek funkcyjny w wysokości tysiąc osiemset złotych. Dodatek specjalny w wysokości trzydziestu pięciu procent miesięcznego wynagrodzenia zasadniczego i dodatku funkcyjnego to jest dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych. Po czwarte, dodatek za wieloletnią pracę w wysokości piętnastu procent wynagrodzenia zasadniczego. Po piąte, nagrody jubileuszowe i dodatkowe wynagrodzenie roczne przysługuje burmistrzowi zgodnie z obowiązującymi przepisami. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto jest za tym, za podjęciem uchwały w sprawie ustalenia wysokości wynagrodzenia burmistrzowi miasta, zechce podnieść rękę. Dziękuję. Kto się, kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Rada Miasta trzynastoma głosami jednomyślnie uchwaliła wynagrodzenie burmistrza miasta. Oj, przepraszam, czternastoma.